Jeżeli chodzi o pogodę, jak widać, są doskonałe do uprawiania turystyki, ale trzeba pamiętać o tym, że w wyższych partiach zalega dużo śniegu. W szczególności rano trzeba zwrócić uwagę na to, że mamy bardzo twarde śniegi, w szczególności w tych wystawach takich północnych, północno-wschodnich, gdzie to słońce się znacznie później opiera. I bardzo rano wcześnie ten śnieg jest bardzo twardy i trzeba mieć odpowiedni sprzęt, żeby poruszać się w górach. Czyli trzeba pamiętać o tym, że potrzebujemy raki, czekan, oczywiście umiejętności posługiwania się tym sprzętem. No i myślenie jest tu bardzo ważne. No jeżeli te warunki są zbyt dla nas trudne, to lepiej po prostu zrezygnować z wycieczki gdzieś w wyższe partie gór, a udać się na przykład do dolinki. W dolinkach jest bardzo sympatycznie, właściwie w każdej dolinie reglowej już tego śniegu nie ma, gdzieś miejscami może gdzieś na ścieżce być troszeczkę lodu, ale generalnie warunki w niższych częściach Tatr są doskonałe dla pieszych. Tak, jest dużo ludzi, jak zawsze w tych takich dwóch dolinach, przede wszystkim Dolinie Rybiego Potoku, gdzie mamy to nasze słynne Morskie Oko, i Dolina Kościeliska. To są dwie najbardziej oblegane doliny i tam faktycznie da się zauważyć, że ludzi jest bardzo, bardzo dużo. Nawet i w tych reglowych dolinkach tutaj wczoraj od kolegi słyszałem, że nawet był w Strążyskiej na spacerze również bardzo dużo ludzi. No to jest naturalne zjawisko, długi weekend, ludzi jest po prostu wszędzie bardzo dużo.